W swoim ostatnim, ciepło przyjętym filmie, nie licząc małych wyświetleń, o Franciszkańskiej trzy Marcina Gutowskiego poruszyłem sprawę księdza Sadusia. Stwierdziłem, że przy obecnym stanie badań nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jakiego rodzaju wykroczeń dopuścił się ten duchowny oraz jakie były motywy wysłania tego księdza do Austrii. Jak zaznaczyłem, musimy poczekać na dalsze badania. Bóg ma jednak poczucie humoru, bo dzień po moim filmie ukazały się badania Tomasza Krzyżaka, na pewno go znacie, gdyż zajmował się księdzem Loransem i Surgentem kilka miesięcy przed wypuszczeniem filmu Marcina Gutowskiego. Otóż co wyszło z badań? Ksiądz Saduś prawdopodobnie nie był przestępcą, o którym mówi dwusetny artykuł Kodeksu Karnego. Od lat sześćdziesiątych S B zajmowała się życiem intymnym tego duchownego i za każdym razem wychodziło im, że ów duchowny jest praktykującym homoseksualistą. S B donosiła, że w domu księdza są widziani licealiści oraz że pomieszkiwał z nim dziewiętnastolatek. Do skandalicznego wydarzenia doszło w sześćdziesiątym piątym roku, gdy według teczki S B ksiądz Saduś zapraszał na miasto i pił wino oraz wódkę z młodymi, aczkolwiek pełnoletnimi mężczyznami. Jeden z nich rozpoznał księdza Sadusia i zadzwonił na milicję, gdyż ksiądz Saduś miał w jego opinii łamać sto czterdziesty drugi artykuł Kodeksu Karnego, czyli nakłanianie do czynu nierządnego. S B uznała, że wyciszy sprawę, w zamian zwerbowała księdza Sadusia. Jednakże, jak podkreślają teczki S B, mężczyźni ci byli pełnoletni i tak w każdym przypadku, o którym dowiadywała się bezpieka. Ksiądz Saduś upijał, obiecywał, proponował różne korzyści, a potem współżył, ale nigdy nie znaleziono dowodu, że nakłaniał do współżycia osoby poniżej piętnastego czy szesnastego roku życia. Saduś był opisywany przez S B jednoznacznie jako homoseksualista, który podrywa młodych chłopców. Zachowania homoseksualne Sadusia dały o sobie znak w siedemdziesiątym drugim roku, gdy za swoje zachowanie został zwolniony ze swojej parafii. Zapytacie, jaki to był skandal? Odpowiadam, nie wiemy. S B też tego nie wiedziała, a ich agenci mieszali się w zeznaniach. Według jednego ksiądz Saduś miał romans z jakąś kobietą. Inni, że wyszło na jaw, że współżył z młodymi chłopcami. Inni, że miał konflikt z rodzicami, gdy był katechetą. Informacja, że ksiądz Saduś w tym skandalu jednak współżył z osobami nieletnimi, faktycznie pojawiła się w teczkach S B, ale nie w okresie, gdy wybuchł skandal, a sześć lat po jego wyjeździe do Austrii i dwa i pół miesiąca po tym, jak Karol Wojtyła został papieżem. Na pewno już się wam zapala czerwona lampka i bardzo dobrze. Otóż jak się okazało, notatka, która informuje, że ksiądz Saduś miał zdeprawować nieletnich chłopców, a Karol Wojtyła zapewnił mu ucieczkę, została stworzona na polecenie pułkownika Płatka, tego samego, który prawdopodobnie odpowiada za śmierć księdza Popiełuszki. Był szefem samodzielnej sekcji D Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, którego zadaniem była dezintegracja Kościoła katolickiego. Jak zauważa Krzyżak, przecież to intrygujące, że w siedemdziesiątym drugim Bezpieka nie miała pewności, na czym polegał skandal wokół księdza Sadusia. I nagle, zaraz po wyborze Wojtyły na papieża, taką pewność uzyskali. Każdy uczciwy badacz musi się nad tym zatrzymać. Nie sposób nie odczytać tego tak, że kiedy Polak został papieżem, bezpieka szukała na niego haków. Zwłaszcza że doskonale wiedziano o tym, iż w pewnym momencie swojego życia był on blisko Wojtyły. Jednakże nawet ta notatka, która jest skrajnie niewiarygodna, nigdzie nie stwierdza, że ksiądz Saduś współżył z osobą poniżej piętnastego czy szesnastego roku życia. Znów oddajmy głos Krzyżakowi. Ale, i to się wydaje kluczowe, nigdzie nie pada żadne słowo o wieku pokrzywdzonych. Z donosu o dzieciach, których Saduś miał być katechetą, nie dowiadujemy się, czy byli to uczniowie szkoły podstawowej czy średniej. W notatce z siedemdziesiątego dziewiątego, w której pojawiło się słowo nieletni, też tego wieku nie ma. Tu trzeba przypomnieć, że wiek ochrony prawnej nieletnich to lat piętnaście, a w prawie kanonicznym wynosił wówczas szesnaście. Ile lat miały domniemane ofiary Sadusia? Nie wiadomo. Gutowski stawia twardą tezę. Były to osoby małoletnie, a zatem było to łamanie dwusetnego artykułu kodeksu karnego. Dowodem są słowa świadka, emerytowanego księdza, który pracował wówczas w kurii, ale i on mówi w filmie wyraźnie o młodych chłopcach. Twierdzenie zatem, że Saduś krzywdził małoletnich bez próby ustalenia ich wieku, jest po prostu nadinterpretacją. Podsumowując ten temat, nie mamy żadnych dowodów, że ksiądz Saduś łamał artykuł dwusetny kodeksu karnego. Był on prawdopodobnie homoseksualistą, który lubił młodych chłopców, aczkolwiek w świetle prawa polskiego i kanonicznego legalnych. Wywołał skandal na tle homoseksualnym, choć niektórzy donosili o romansie z kobietą. Nie ma jednakże żadnego dowodu, żeby w aferze księdza Sadusia chodziło o łamanie dwusetnego artykułu kodeksu karnego. A potwierdza to kolejna rzecz, a mianowicie fakt, że w Austrii ksiądz Saduś nagle stał się wstrzemięźliwy. O ile w Polsce za jego zachowanie chciano go zlinczować, to w Austrii nawet komisje rządowe nie były w stanie znaleźć dowodów przeciwko niemu. Odpowiedź może być bardzo prosta. Ksiądz Saduś był homoseksualistą i nawet jeżeli po wyjeździe do Austrii dalej praktykował homoseksualne praktyki i uwodził młodych chłopaków, to nie było to przestępstwem, dlatego komisja nie odnotowała tego przypadku. No dobrze, a teraz ktoś może powiedzieć, że Karol Wojtyła załatwił mu ekspresową ucieczkę do Austrii. Tylko że to nieprawda. Twierdzi tak notatka z siedemdziesiątego dziewiątego roku, ale jest ona sprzeczna z ówczesnymi dokumentami S B, które mówią inaczej. O wyjeździe Sadusia S B wiedziała już w grudniu siedemdziesiątego pierwszego roku, gdy ten przekazał, że ma dosyć pracy w parafii i że Wojtyła ma podjąć decyzję w jego sprawie. Do lutego siedemdziesiątego drugiego roku Saduś nie rozmawiał z Wojtyłą na ten temat, gdyż dopiero stara się o wizę. Zgodę Wojtyła wydał jeszcze przed wybuchem skandalu. I co ciekawe, Saduś donosił S B, że jego motywem, aby wyjechać, jest chęć podjęcia pracy naukowej. W międzyczasie kardynał Wyszyński poparł pomysł Sadusia, aby ten wyjechał do Niemiec. Wstępnie wyjazd został zaplanowany na październik siedemdziesiątego drugiego roku. Jak podsumowuje to Krzyżak, ostatecznie Saduś wyjeżdża z Polski w grudniu siedemdziesiątego drugiego roku. Wyjazd nie był zatem błyskawiczny, jak utrzymują Gutowski i Overbeck. Saduś starał się o to od co najmniej pół roku przed wybuchem jakiejś nie do końca jasnej, także dla S B ków, afery na tle obyczajowym. Swoją drogą to dziwne, że pan Gutowski nie wyłapał tej sprzeczności w papierach S B. Kolejny zarzut wobec Karola Wojtyły mówi, że ten nie poinformował swojego odpowiednika w Wiedniu o skłonnościach księdza Sadusia. No tylko, że jak ustaliliśmy, nie poinformował go, że ksiądz Saduś złamał dwusetny artykuł kodeksu karnego, gdyż tego prawdopodobnie nigdy nie zrobił. No dobra, no ale czy poinformował, że ksiądz Saduś jest praktykującym gejem? Nie wiemy tego. W czasach, gdy S B miała bardzo liberalne podejście do prywatności korespondencji, duchowni o takich sprawach mówili w cztery oczy. Mamy informację, że biskupi wiedzieli o różnych patologicznych zachowaniach duchownych, chociaż z zachowanych dokumentów nigdy nie było o tym mowy. To wszystko się działo po prostu w cztery oczy. Jak zaznacza Krzyżak, w przypadku Wojtyły zatrzymanie się nad listem polecającym dla Sadusia i nieuwzględnienie tego, że wymiana informacji mogła odbyć się w inny sposób, nie jest zatem żadnym dowodem na chęć ukrycia problemu, ale daleko idącą nadinterpretacją. Tomasz Krzyżak ostatecznie podsumowuje to tak. Jeśli dodamy do tego fakt, że Wojtyła był na świeżo po sprawie księdza Józefa Loranca, człowieka, który skrzywdził kilka dziewczynek i jeszcze zanim trafił za kraty, zostały w odniesieniu do niego podjęte natychmiastowe decyzje, to nie ma powodów, by sądzić, że w przypadku Sadusia, gdyby faktycznie krzywdził dzieci, przyjęto odmienny sposób postępowania. Skandal był, ale na tle homoseksualnym. Nie mamy co prawda żadnych śladów po tym, by na Sadusia zostały nałożone jakieś kary kanoniczne. Homoseksualizm był i jest przestępstwem przeciwko szóstemu przykazaniu dekalogu, ale nastąpiło pozbawienie urzędu oraz odesłanie poza Kraków. Nie można też wykluczać, że przed wyjazdem do Austrii udzielono mu kanonicznego upomnienia, a o wszystkim poinformowano ordynariusza Wiednia. Ze swojej strony chciałem też przypomnieć, że jest to na długo przed dwa tysiące pierwszym rokiem. Wcześniej Kościół katolicki pozwalał osobom homoseksualnym być duchownymi, oczywiście musieli zachować celibat. To, że złamali czasami ten celibat, traktowano bardzo często jak złamanie celibatu przez księży heteroseksualnych. Dopiero kiedy okazało się, że w łamaniu artykułu dwusetnego bardzo duże piętno odcisnęła lawendowa mafia, homoseksualiści w dwa tysiące piątym roku dostali zakaz bycia duchownymi. Podsumowując, ksiądz Saduś to z pewnością niemoralna postać. Konfident, agent S B, homoseksualista, który podrywał i zachęcał do współżycia młodych chłopców, ale nie ma żadnych dowodów, żeby dopuścił się złamania dwusetnego artykułu karnego. Sugerowanie więc, że Wojtyła tuszował sprawę Sadusia jest absurdalna, bo wychodzi na to, że no nie było czego tuszować. Wyjazd do Austrii był zaplanowany na długo przed wybuchem skandalu i nie była to wcale zaplanowana ucieczka, która była reakcją na zarzuty. Krzyżak brutalnie podsumowuje to tak. Nie można tego zrobić, to znaczy udowodnić zarzutów, które księdzu Sadusiowi stawia Gutowski, posługując się tak wątłymi dowodami. Śmiem twierdzić, że gdyby tego typu dowodami miał do czynienia prokurator, to natychmiast umorzyłby postępowanie. Krzyżak porusza jednak inną ciekawą sprawę, a mianowicie, że agenci S B potwierdzali, że Karol Wojtyła jest oszukiwany przez swoje otoczenie oraz że blokowano albo filtrowano informacje, które do niego docierały. To jednak temat na inny film. Mimo wszystko to smutne, że na podstawie tak słabych dowodów wydano wyrok na Karola Wojtyłę i wielkie katolickie autorytety, jak pan Terlikowski, legitymizują wątpliwej jakości dzieło pana Gutowskiego swoim autorytetem. Ale spokojnie, panem Terlikowskim też się zajmiemy. Podkreślam oczywiście jeszcze raz, to wszystko nie oznacza, że nie powinniśmy zadawać sobie pytania, co Jan Paweł drugi robił i jak reagował na takie przypadki. Na szczęście, jak zauważył już Tomasz Krzyżak, powstaje specjalna komisja, która pomoże nam odpowiedzieć na wiele nurtujących nas pytań. Z tego miejsca chciałem podziękować patronom, w tym Jakubowi Królowi. Jeżeli masz taką chęć, możesz mnie wesprzeć na platformie Patronite.